Dzień dobry, Michał Pesta, Eltel Networks. W ostatnich latach obserwujemy ogromny przyrost instalacji fotowoltaicznych, w związku z czym pojawił się również problem związany z regulacją napięcia w sieciach niskiego i średniego napięcia. Eltel Networks, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rynku, przygotował dla Państwa ofertę związaną z regulatorami napięcia pracujących na sieciach niskiego i średniego napięcia. Szybki przyrost liczby mikroinstalacji powoduje coraz częstszy problem związany ze skokami i niesymetrią napięcia w sieciach niskiego napięcia. W czasie wzmożonej produkcji energii najgorszym scenariuszem jest wyłączenie się inwertera, a więc straty w produkcji energii elektrycznej. Odwrotny problem może zachodzić w czasie zimy w rejonach osiedli mieszkalnych, w których skupionych jest dużo odbiorników w postaci pomp ciepła, mających spore zapotrzebowanie energetyczne. W tym przypadku możemy mieć do czynienia ze spadkami napięcia w sieci. Problem dotyczy zarówno klientów indywidualnych, którzy narażeni są na ograniczenia produkcji energii, jak i operatorów sieci energetycznych, którzy powinni zapewnić stabilność napięcia i możliwość odprowadzenia wyprodukowanej przez prosumenta energii do sieci energetycznej. Chcemy Państwu zaproponować urządzenie, które rozwiąże powyższe problemy. Jest nim regulator napięcia profesora Zbigniewa Krzemińskiego, urządzenie energoelektroniczne, które reguluje napięcie i symetryzuje prądy. Regulator napięcia umożliwia utrzymanie napięcia wzdłuż linii zasilającej z odnawialnymi źródłami energii w granicach dopuszczalnych limitów określonych przepisami. Mamy również duże doświadczenie w zakresie regulatorów napięcia instalowanych w sieciach średniego napięcia. Problem niestabilności napięcia w tym przypadku może mieć wiele przyczyn, takich jak na przykład miejscowości sezonowe z dużym poborem prądu, fabryka zainstalowana na końcu sieci średniego napięcia oraz źródła OZE, farmy wiatrowe lub farmy solarne. W przypadku regulatorów średniego napięcia oferujemy Państwu jednofazowe regulatory średniego napięcia pracujące w układzie V lub w układzie trójkąta zamkniętego. Posiadają one możliwość pracy dwukierunkowej, dzięki czemu regulują napięcie w obu kierunkach. Regulatory napięcia zapewniają nam możliwość regulacji napięcia plus minus 15% w obu kierunkach. Kluczowym aspektem przy regulacji napięcia jest odpowiedni dobór miejsca instalacji regulatora napięcia. Oferujemy również kompleksowe usługi analityczne, ułatwiające nam zlokalizowanie odpowiedniego miejsca w sieci, w których możemy zainstalować regulator napięcia. Są to usługi analityczne związane z doborem odpowiedniego miejsca w sieci, w którym zainstalujemy regulator napięcia, usługi projektowe mające na celu zaprojektowanie odpowiedniego urządzenia oraz usługi montażowe i eksploatacyjne funkcjonujących już urządzeń. Jeżeli potrzebujecie Państwo więcej informacji bądź wsparcia w temacie regulacji napięcia, serdecznie zapraszamy Państwa do kontaktu.